Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś będziemy sobie testować te oto stare zabytkowe achtungi od Komety. Są to takie słynne achtungi, które były kiedyś sprzedawane na straganach, mniej więcej można to było kupić. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że cyk, ostrości NWP 20,7 grama, czyli wychodziłoby niecałe 7 gram na sztukę, ale tak jak wiecie, pewnie to jest siarka w to wliczona, NWP oczywiście, kod produktu P1 208. Tak by to wyglądało. Odpalimy sobie jedną sztukę w trawce, myślę, jedną na luźno i jedną, zobaczycie jeszcze potem, nagram Wam test pod garnkiem. Cena za taką paczkę w tych czasach wynosi około 10 zł plus minus, a osoby prywatnej oczywiście, a tak generalnie kiedyś można było kupić za 5 zł, 4 na straganach, ewentualnie na stronach internetowych. Ok, zapraszam do oglądania. Ok, słuchajcie, w środku petardki wyglądają w taki oto sposób. Mamy instrukcję obsługi w języku polskim, petarda, Achtung, weź to schowaj. Pojedyncza sztuka, prezentuje się naprawdę fajnie. Cyk. Ostrości, ok, złapał automatycznie, super. Achtung, Kometa, mamy siareczkę piękną z przodu. 20,7 grama, to jest wersja chyba nowsza, bo jeszcze była wersja, która nie miała napisane nic na sobie. No, generalnie strzelać jako tako powinny. Oczywiście tych 20 gram pod uwagę nie bierzemy, bo to jest pewny nek na całą paczkę, łącznie z siarką. Ok, to by to wyglądało i zapraszam na test na trawie. I lecimy z pierwszą petardką w trawie. Jeszcze palniczek. Jara się. Dziurka, jak sami widzicie, taka dosyć nawet, jak na taką petardę tego pokroju. Aha. Za chwilkę Wam pokażę. Cyk. O. Tak wygląda dziurka po tej petardzie. Na wielkość palnika mniej więcej coś takiego. Ok, a teraz petardkę Achtung odpalimy sobie na luźno, po prostu, żeby zobaczyć, jak ona głośno by szczeliła. Odpalamy bezpiecznie, na wyciągniętej ręce. Najlepiej końcówkę siarki, żeby się fajnie spaliła bezpiecznie.
Naprawdę nieźle. Aż poczułem falę uderzeniową. Jak na taką starą petardę to naprawdę dobrze bije. Zobaczcie, ile gipsu to zostawiło. Naprawdę ciekawa sprawa. Ok, zapraszam teraz do testu na garnku. Wykonamy na takim mniej więcej prawie chyba 2-kilogramowym garnku, więc wysoko petarda nie poleci. Nagramy go ze statywu, mam nadzieję, że uchwycimy lot garka. Zapraszam do oglądania.
Sam se przywiózł.
Jak widzieliście, garka zbyt wysoko nie podbiło, ale jak na tą petardę to naprawdę spoko, przyjemna, naprawdę bardzo przyjemna. I witam Was, moi drodzy, w podsumowaniu tych oto zabytkowych achtungów od Komety. I powiem Wam, że kiedyś, jak za cenę 4-5 zł, nie były to petardy też bardzo rewelacyjne, bo przeciętne korsarze podobnie też strzelały, może nie jakieś takie słabsze, tylko te potężniejsze, ale w tych czasach jak za cenę 10 zł, 9, to są takie całkiem przyjemne retro achtungi, więc jakbyście mieli okazję kiedyś kupić za 9 zł, może 10, jak taniej to też warto brać. Bardzo przyjemne do postrzelania, tak jako, żeby sobie przypomnieć, jak to kiedyś było, to naprawdę bardzo fajne petardy. Moja ocena dla nich to jest 7 z plusem na 10. Jakość wykonania jest trochę średnia, mogłyby też troszeczkę głośniej walić, bo były achtungi od Hestii, których było więcej, które były mocniejsze. Myślę, że to bardziej doświadczeni pirotechnicy wiedzą. A ja Wam teraz dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia, czy tam wieczoru. Trzymajcie się, cześć.
Fearless.